Idziemy zobaczyć, bo takie duże stado saren podeszło prawie pod okna. Ale poszli już. A ci od razu chętni, bo już słyszeli takie... O właśnie tam jest jedna sarna. O, zobacz. O. I te jelonki właśnie, one tak krzyczą, jakby szczekały tak. Ha, ha. Nie? Słyszałaś to? Tak, ja wiem, że słyszałaś to. Także bosko jest. O, jakiś helikopter lata nade mną, fajnie. No i ekstra. Pilnują mnie. Ekstra, ekstra. Jest taka cudowna pogoda teraz po deszczu. Wow, uwielbiam po deszczu spacerować. Jest takie naprawdę czyste powietrze. Chodź, Neo, zostawimy ich tam, niech sobie tam chodzą. Neoś. Neo, chodź. Chodź. Neo. Chodź. Chodź tu. On już chciał zakombinować i się stracić tam do ukochanej. <laughs> Chodź, Neoś. Słyszycie? Takie szczekanie to jest właśnie. Jelonki tak szczekają. Ale cudownie. Takie czyste powietrze. Najlepszy spacer o tej porze. A ta? Co, gdzie jesteś? Chodź. Chodź, idziemy, Ewcia. Już myślałem, że na drzewo. Ona lubi na drzewa wchodzić. A tam w oddali słychać dalej jelonki. O, słyszałeś? O, one tak krzyczą. Ale nie widać nic tam, nikogo. Za wysokie zboże już. Dobra, chodźcie, idziemy. Chodźcie. No, chodź.
Chodź. <laughs> Tygrys też idzie. Tygrys idzie z nami. Nie ma lekko. Trzeba z tygrysem chodzić na spacery. <laughs> O, słychać go, nie? Słychać. <laughs> Także my idziemy na wieczorny sobie spacerek i powoli się kładziemy z kurami spać. O ile się to uda w ogóle. <laughs> Bo to sfera marzeń właściwie. Życzę ci cudownych snów. Niech ci się przyśni to, co chcesz, żeby ci się przyśniło. Zawsze wszystko, co ci się wydarza w życiu, to jest na bank twoje. Nikogo innego. Wszystko jest na twoje zlecenie. Wszystkie osoby, wydarzenia. No. Więc pora przestać po prostu się tak jakby umniejszać sobie, użalać się nad sobą, tylko po prostu zrobić to tak jak trzeba. Neoś robi kangura, urzeźnia tutaj trawnik pięknie. A Ewcia tam się chowa. Chodź, Ewcia. Chodź. No chodź. No chodź. Co tam będziesz tak stała? <laughs> I tak to mamy. <laughs> O, jest nieźle. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.